Jak można tolerować sytuację, w której mówimy, że nie uznajemy Trybunału Konstytucyjnego, tym ludziom stwarzamy warunki do pracy i zapewniamy im godziwe pensje?
Dzień dobry Państwu, nazywam się Zygmunt Solorz. Jestem e, udziałowcem, wspólnikiem spółki.
Panie Przewodniczący, mógłby Pan jeszcze raz, bo jestem przekonany, że nikt tutaj nie usłyszał ani nie zrozumiał.
Znaczy, przepraszam, ja usłyszałem dobrze.
Tak.
To...
Za każde, ja nie wiem, jak co potrafi, to pan opowiada o systemie, którego ja nie znam, natomiast mogę powiedzieć tyle.
Bo pan nie pamięta nazwy po prostu.
Nie, w ogóle jest to rzecz, która jest, próbuje pan...
Kolejny pisowiec ostentacyjnie ucieka przed przesłuchaniem, tym razem przed Komisją Śledczą do spraw Pegasusa. Członkowie komisji wnoszą do sądu o ukaranie Bejdy najwyższą możliwą karą, a więc trzech tysięcy złotych. Na szczęście Bejdzie grozi więcej, bo grozi mu również doprowadzenie. Także dzisiaj Zygmunt Solorz po prostu wydziedziczył własne dzieci. Pod namową najpewniej własnej żony zorganizował Radę Nadzorczą, z której nagranie opublikowała Gazeta Wyborcza. Widzimy na niej, jak Zygmunt Solorz wyrzuca własnych synów z Rady Nadzorczej spółki Polsat i innej spółki energetycznej. W związku z tym my pytamy, czy to aby nie próba przejęcia telewizji Polsat przez PiS. No to na koniec zajrzymy na antenę Radia Z, gdzie Leszek Miller powielił wasze i moje pytania i wątpliwości dotyczące tego, dlaczego w ogóle płacimy my wszyscy tym przebierańcom i uzurpatorom w neo-K R S i w Trybunale Julki Przyłębskiej. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. A my startujemy od tego, czym od rana żyje cała Polska. To kolejne posiedzenie Komisji Śledczej do spraw Pegasusa. Dziś jako świadek był przed nią wezwany Ernest Bejda, a więc ten sam, który udawał, że nie wie, że nie zna, że Pegasus to jakaś gra, a żadne narzędzie inwigilacji. To ten sam człowiek, który stał na czele tej instytucji, gdy przypomnijmy, jak na naszym kanale opowiadaliśmy Państwu, jak agenci C B A za czasów Kamińskiego, Bejdy i Wąsika pojechali do domu publicznego bawić się w nagrodę za świetną służbę. Ernest Bejda pytany kilka jeszcze lat temu, gdy na jaw wyszła afera w sprawie Pegasusa, robił z siebie głupka i idiotę, uważając, że niczego nie kupił, że o niczym nie wie. Dzisiaj oczywiście, podobnie jak każdy rasowy pisowiec, zasłania się pseudowyrokiem pseudotrybunału Julii Przyłębskiej. Choć nie jest to żaden wyrok i żadne zabezpieczenie, pisowcy nadal próbują udawać, że jest to wyrok i powołują się na niego.
Na szczęście członkinie i członkowie komisji śledczej, ci ze strony demokratycznej, a więc cywilizowanej, nie puszczają tego płazem. Oczywiście kara trzech tysięcy złotych wydaje się śmieszna, bo trzy tysiące złotych w zestawieniu ze stoma dwunastoma milionami, przypomnę aferę Romanowskiego, czy chociażby zakupem Pegasusa za ponad dwadzieścia trzy miliony złotych, to jak splunąć groszem na ziemię. W związku z tym my przypomnimy dzisiaj, dlaczego tak konieczne jest przesłuchanie Bejdy i jak wcześniej Bejda odnosił się do pytań dziennikarzy na temat bezprawnej i niemalże terrorystycznej inwigilacji Polek i Polaków.
Jaki jest ten Pegasus?
No ten, który kupiliście od, a pośrednikiem była firma Matic.
Do rzecznika.
Mhm. No, ale pan jest szefem służby, więc pana pytam.
Ale to udzielamy przez biuro udzielamy przez biuro prasowe, także te wszystkie że ja nie znam się na szczegółach technicznych, rozumie pan.
Rzecznik nie ma takiej wiedzy jak pan.
My nie możemy stosować kontroli operacyjnej bez zgody sądu, to tyle.
Ale jak może wyglądać taka zgoda sądu na kontrolę operacyjną, kiedy na przykład włamujecie się do telefonu, tak, i widzicie wszystko?
Nie ma czegoś takiego, proszę pana, no ale to naprawdę, to jest rzecz, wygląda, że za każde, ja nie wiem, jak co potrafi, to pan opowiada o systemie, którego ja nie znam, natomiast mogę powiedzieć tyle, że nie, w ogóle jest to rzecz, która jest, próbuje pan opowiadać historię, no nie jestem...
No to potrafi ten system, tak? Bo pan nie pamięta nazwy po prostu. No może pan powiedzieć na twardo, nie mamy takiego systemu, nie mamy systemu Pegasus.
Nic mi nie wiadomo na temat systemu Pegasus, w sensie nazwy i nie, nie mam zamiaru, nie jestem, nie jestem specjalistą, żeby się wypowiadać w tym obszarze.
Nie macie tego systemu. Ale nie macie tego systemu, czego macie?
System, nie, proszę pana, ja o systemach, to jeszcze raz, i to jest, żeby to podkreślić jasno, nie będę się wypowiadał na temat szczegółów systemów, które posiadamy, bo to jest rzecz niejawna i tyle. Więc proszę mnie nie pytać, no nawet tak.
Mhm.
Nazwy nie znam, nie znam nazw, bo nie jestem techniczny.
Mhm.
No, to skoro solista się już wypowiedział, wiem, że pewnie po wczorajszym odcinku w Państwa głowach, podobnie jak w mojej, taka konsternacja, taka niechęć, takie rozżalenie, może nawet roztargnienie z powodu tego, jak te rozliczenia po prostu no, nie wyglądają, a jak wyglądać powinny. Romanowski, jego wyjazd do Orbana zbiegł się w czasie znów z kolejną próbą obstrukcji ze strony PiSu, działań komisji śledczej. Przypomnę, mówimy cały czas w końcu o Erneście Bejdzie, który się nie stawił, bo uważa, że nie musi, że jest ponad prawem, że należy do kasty panów. No, przypomnijmy tylko dzisiejszą zapowiedź posła Treli, że oprócz tej skromnej, no bo to jednak skromna, wiem, dla wielu z Państwa, również dla mnie trzy tysiące złotych to może być duża suma. No jednak gdy sobie zestawimy pisowców i ten wielki wór z pieniędzmi, jaki wydrenowali z budżetu Skarbu Państwa, z tą potencjalną skromną karą, w końcu może sprawa trafić do innego sędziego niż normalnego, tylko do Neona, no więc wówczas nawet by tego nie zapłacił, e, irytuje, bardzo wkurza, powiem ludzkim językiem, ale Pamiętajmy o tym, że tu jednak komisja śledcza ma uprawnienia prokuratorskie, a więc kwestia doprowadzenia tego potencjalnego bandyty przed oblicze komisji na przesłuchanie według mnie, patrząc na determinację posła Treli, wydaje się jednak kwestią czasu. A jak jest według Państwa? Koniecznie podzielcie się swoim zdaniem tu na dole w komentarzu. Temat numer dwa dzisiaj to Zygmunt Solorz po prostu wyrzuca własnych synów ze swojej spółki. Przypomnijmy, że Solorz zawiaduje, stoi na czele, jest prezesem takich koncernów medialnych jak Polsat. No z kim sympatyzował, to wiemy zawsze, jak ta swobodna chorągiew łopotała na wietrze politycznym, wiejąc tam, gdzie wiatr zmian kierował się w danym momencie naszej politycznej historii. Nie inaczej było podczas rządów PiSu. No, materiały, które tam pojawiały się regularnie, sposób doboru gości czy reporterów, dziennikarzy, to był sposób z odpowiedniego klucza, no nie nadania, to jednak nie Szczujnia Republika, ale pewien klucz tam był. Wiem, o czym mówię, spędziłem tam aż, uważam, trzy dni. Ale nie o mnie, a o tym, co stało się wczoraj, bo Gazeta Wyborcza opublikowała nagranie, które pochodzi właśnie z posiedzenia Rady Nadzorczej spółki należącej do Zygmunta Solorza. Nagle, niespodziewanie, choć te perturbacje w Polsacie były widoczne, odczuwalne od dawna, o czym alarmowali pracownicy, ale także udziałowcy tej spółki, znalazły swoje ujście właśnie w tym zebraniu, gdy dzieci Zygmunta Solorza, które zasiadały w radach nadzorczych i zarządach jego spółek, zostały z nich, z nich tych zarządów wyeliminowane w drodze no, głosowania. Pokażemy Państwu nagranie z tego posiedzenia, po to byście Państwo sami ocenili, czy Zygmunt Solorz, gdy podejmował tę decyzję, mając przy sobie pełnomocnika, był z pełna rozumu. Pytamy po to dlatego, by później z Państwem podyskutować o tym, czy nie jest to próba wrogiego przejęcia Polsatu przez PiS i środowisko suwerennej Polski.
O, właśnie.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Nazywam się Zygmunt Solorz. Jestem e, udziałowcem, wspólnikiem spółki, przewodniczącym Rady Nadzorczej. Dlatego chciałbym otworzyć to, to obrady Zgromadzenia Wspólników spółki W T P A K. Dlatego zarządzam przewodniczącego.
Panie przewodniczący, mógłby pan jeszcze raz, bo jestem przekonany, że nikt tutaj nie usłyszał ani nie zrozumiał.
Znaczy, przepraszam, ja usłyszałem dobrze. Tak, tak. Rozumiem, że jest lista, lista kandydatów, tak? Tak. Do, do, na przewodniczenie, tak? No tak, tak, tak słyszałem.
Dzień dobry. Chciałabym zgłosić na kandydaturę na przewodniczącego niniejszego zgromadzenia pana doktora Jerzego Modrzejewskiego.
Kandydaty. Jeszcze raz proszę powtórzyć.
Proponuję jako kandydata na przewodniczącego dzisiejszego zgromadzenia pana doktora Jerzego Modrzejewskiego.
Okej. Są jacyś inni kandydaci? Rozumiem.
Panie protokolancie, żądam zaprotokołowania tego, że nie zostałem dopuszczony do głosu i że
Oczywiście jestem daleki od snucia jakichś teorii spiskowych, jednak coraz więcej komentarzy, przypomnę chociażby autora tekstu o tej sytuacji, Bartosza Wileńskiego z Gazety Wyborczej, sugerują te informacje, doniesienia, że tak może być. Pamiętajmy o tym, że Kaczyński od dawna snuł wizję stworzenia jakiegoś medialnego koncernu, przemysłu wręcz propagandowego. No tutaj na razie z tą koszulką lidera na czele tego peletonu jedzie Sakiewicz ze Szczujnią Republika, a za nim Pełza próbuje dociągać jak ten góral w Tour de France pod górę słynny Karnowski, bracia Karnowscy, czyli ich portal w Patopolityce. Pat oczywiście dodaje od siebie. Tak więc próba mm, żerowania tych bezwzględnych ludzi na słabości, na chorobie Zygmunta Solorza, na wieku, czy chociażby demencji, braku pamięci lub innych schorzeń, które może mieć, a którymi niekoniecznie chce i nie musi się nawet nimi chwalić, byłaby czymś oczywistym z punktu widzenia zysku politycznego, jaki mogłyby otrzymać Kaczyński i te ugrupowania, które oscylują na orbicie PiSu. No, mówię o wchłanianej właśnie, pożeranej jak przystawka suwerennej Polsce Zbigniewa Zero. Jak Państwo uważacie, czy jest to sensowna teoria, czy tak może być? Dajcie znać więcej o tej sprawie opowie Państwu Mariusz Gzyl w dzisiejszym programie po godzinie osiemnastej trzydzieści. Już teraz zapraszam. Podobnie do tego, by napisać komentarz, co o tym myślicie. Temat numer trzy dzisiaj to już tak na krótko, a więc Leszek Miller, który no de facto powielił to, o czym Państwo piszecie w komentarzach u nas codziennie, czyli o tym odcięciu od dojnego koryta każdego pisowca. No a w końcu każdym pisowcem jest osoba, która w związku z tym, że PiS rządził, e, upasła się, do, doszła do jakiegoś miejsca, gdzie powiedziała: okej, to jest niekonstytucyjne, jest to łamanie prawa, ale to łamanie prawa mi się opłaca, bo a nuż PiS wygra wybory. No to taki bardzo uproszczony schemat powstawania tych fasadowych instytucji, które doprowadziły do załamania całkowicie systemu sprawiedliwości w Polsce, do nieuznawania, i to słusznie, należy to podkreślić, wyroków tak zwanych neonów, bo nie są oni sędziami. To to samo odniesienie do słynnego Bejdy dzisiejszego, który po prostu podważa sensus stricte, działanie i umocowanie komisji śledczej to prawne z uwagi na jakąś posiadówkę pani i panów w szlafrokach w Trybunale Niekonstytucyjnym, a patologicznym PiS.
No to to posłuchajmy, jaki pomysł na rozwiązanie tego impasu ma były premier Leszek Miller.
Jak można tolerować sytuację, w której mówimy, że nie uznajemy Trybunału Konstytucyjnego, nie uznajemy części Sądu Najwyższego, nie uznajemy innych instytucji, a jednocześnie tym ludziom stwarzamy warunki do pracy i zapewniamy im godziwe pensje?
Pan chciałby to obciąć.
Oczywiście.
Znaczy co, pozbawić pensji y, członków Sądu Najwyższego, Trybunału Konstytucyjnego?
Proszę pana, tym, którzy przeszkadzają w rządzeniu i którzy łamią prawo, trzeba wymówić biurka, zamknąć ich biura i powiedzieć, że nie będą pobierali pensji.
A na jakiej podstawie prawnej?
Na podstawie, rozporz- na, na podstawie rozporządzenia Rady Ministrów.
Opinii? Czyli rządzić rozporządzeniami.
Tak.
Ale czy Rada Ministrów może rządzić rozporządzeniami?
Może. Ja wiem, że to wszystko nieładnie wygląda, ale jeszcze gorzej wygląda bezradność państwa w sytuacji, w której wielu ludzi, którzy głosowało na tą koalicję, która w tej chwili rządzi, głosowało dlatego, żeby ostatecznie rozprawić się z tymi, którzy łamali konstytucję i prawo.
Ale pomysł obecnie rządzących jest taki, poczekajmy do wyborów prezydenckich.
To zdarzy się tyle rzeczy, że spora część elektoratu machnie ręką i powie: nieudacznicy. Nie, i nie pójdzie do wyborów.
I nie pójdzie do wyborów? I koalicja przegra wtedy?
I koalicja przegra wybory.
A proszę powiedzieć, już mamy informację, że pan Romanowski nie pojawi się na przesłuchaniu dzisiaj wezwany przez prokuraturę. Co w jego sprawie powinna zrobić prokuratura?
Doprowadzenie siłą.
Mhm. Wszystkich pan chciałby pozamykać.
Aresztowanie. Proszę pana, niech wreszcie, proszę pana, proszę pana, niech wreszcie członkowie PiSu zetkną się z Prawem i Sprawiedliwością.
Ach, w panu się obudził duch.
Na koniec zachęcam Państwa oczywiście do tego, by kliknąć subskrybuj nasz kanał. Dzięki Waszym subskrypcjom my nadal go rozwijamy. Mogą Państwo także polajkować nas na Facebooku. checkpress kropka p l, wpisujemy wyszukiwarkę, klikamy lubię to i subskrybuj. Jest nas już tam duża grupa, po ponad pięć tysięcy ludzi. Gorąco zapraszam. Na koniec zachęcam również do czytania naszego portalu informacyjnego checkpress kropka p l, gdzie nie lękamy się pisać o tym, co najważniejsze w polityce, w Polsce i na świecie. Zachęcam także do tego, by podpis-, by podpisać moją i mojego adwokata petycję do Adama Bodnara w kwestii kasacji nadzwyczajnej wniesionej przez Zbigniewa Zero na moją niekorzyść od dawno zamkniętej ponad dziesięć lat temu na moją korzyść prawomocną decyzją sądu sprawy. Za wszystkie podpisy jest już dziś prawie cztery tysiące. Bardzo Państwu dziękuję. Wszystkie na bieżąco mój adwokat przekazuje do Ministerstwa Sprawiedliwości, oczekując na uczciwe, niezależne rozwiązanie tego impasu przez sędziego, a nie uzurpatora.
Adam Bysiek, kłaniam się nisko, zapraszam na później. Przypomnę, czternasta trzydzieści, drugie nasze wydanie programu Podsumowanie Dnia. No i o piątej trzydzieści Mariusz Gzyl więcej Państwu opowie o aferze w Polsacie. Dobrego i spokojnego dnia, kłaniam się nisko i do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.